Nie no, no Frost, nie, nie wiem, czy on Frost w ogóle daje obrażenia, ale wyjebane.
chcę. Chłopaki, nie możemy iść spać. Chłopaki. No, to nie ma sensu.
Jak ty, jak ty możesz spać, jak w Polsce jest złamana konstytucja, to nie powiedz.
A, żeby kurwa pierwszy raz.
Potężny pojedynek na kurwa doty.
Kiedyś się bossa, Wares jeszcze, eł.
O mnie zajebał!
Tu jest, tu jest boss.
O, ma flagę! Flagę, ma flagę!
A no jest tam jeden boss, no.
Mamy taktykę już.
Fajnie było, jakby ktoś w końcu tego Reaper Bota pierdolnął, nie?
No, to co nie?
Kurwa, palcem, palcem nie pokazuje, kurwa, ale...
<laughs> Co nie to? <laughs> Czekaj.
To trzeba mieć engineering.
No mamy dwóch, kurwa, takich. Ale nie będę mówił, nie będę palcem pokazywał.
Taki zjeb. Ja też.
Dość mam.
<laughs> Spójrz na mnie, kurwa. Nie. <laughs> O, Proti skacze, czyli już pierwsza kurwa żubrówka poszła w ruch.
<laughs> Zaraz będzie dookoła bossa napierdalał.
Już obrócona butelka została jedna.
Już, już na rajdzie nic nie mówi, już jest.
<laughs> Butelka obalona.
Już jest kurwa humorek.
Jedna, druga.
Już humorki.
Trzecia jest właśnie otwierana.
A, a ludzie kurwa twierdzą, że kosmici nie istnieją.
Ja pierdolę. Przyzwał smoka.
Matko Boska, obłudnik wezwał duchy.
On zawsze miał osiem milionów H P.
<laughs> To, to chyba nie. To coś tu jest. O!
Ale nie dwa naraz, no trochę, trochę was.
Kurwa.
Eee, nie, no to.
What have you done?
Proti już po piwie. Proti po piwie.
Protisz, Protisz napierdolony i nie wie, co się dzieje, kurwa.
Dobra.
No jak jeden
O, komuś browar pierdolnął.
Jeb...
Na Protiego dobrze już jest, zobacz. Patrz, na niego już dobrze jest.
<laughs> Proti jest w nowym lepszym świecie.
Czemu w ogóle nie mamy buffów?
<laughs> Ja pierdolę.
A, dobra, to tylko ja.
Dobra, mam przejść we Frosta?
Ale przyjebało fajnie. No rzeczywiście, fajna też nuta, dobra.
No, zostań tankiem.
Ej, linknąłeś to na...
Na bud... na buz...
To linknąłeś, linknąłeś tą muzę gdzieś tam na tym?
muzykę mam.
Jest, jest, wysła, jest to, masz po prostu wejdziesz tam, tam bot muzyczny, tam jest, normalnie.
Do playlisty?
Ale przesterem zajebał.
Na Discordzie? Bo fajna jest, naprawdę, fajna.
Chyba piosenka nie strzela do ciebie.
No dobra, niech będzie. Nas nie dogonię, nas nie dogonię.
Ja pierdolę, Spopi jest dzisiaj god.
A,
Spopi w tym momencie jeszcze kielicha wali, kurwa, i to kieruje.
a jak? Nie no proszę, Schleswig-Holstein przypłynął. Westerplatte, kurwa.
Tum.